Dzień dobry, witajcie w natłoku pracy. Właśnie sobie tutaj patrzę, 24 tysiące przesyłek w ciągu ostatnich 30 dni wysłałem, także w natłoku tutaj tej całej pracy powstaje serwis, który Wam obiecałem w poprzednim odcinku. Teraz odcinki będą troszeczkę rzadziej, ale będę się chciał Wam wszystko zupdate'ować, żeby były jak najbardziej treściwe i żebyście wiedzieli jak najwięcej, co się tutaj dzieje w tym temacie, żeby od stycznia już tak naprawdę ruszyć pełną parą. Więc dzisiaj ogłoszenie o pracę. Poszukuję tak naprawdę dwóch ludzi, dwie osoby, wydaje mi się. Może jedną, może dwie. Zobaczymy, co ciekawego tutaj nam się trafi, kto co napisze. O tak. Dla osób, które pracy nie poszukują, no to tak czy siak możecie sobie ten odcinek obejrzeć, no bo poszukuję też tak jakby osób do pracy, które będą pracowały dla kanału, czyli będą pracowały te osoby dla Was, więc możecie sobie obejrzeć, co tutaj tak naprawdę będzie, po co tych osób szukam, o tak, i jakie będzie, co one będą robiły, co one mają robić, jaki będzie ich zakres obowiązków, o tak. Więc pierwsze co, najlepiej umowa zlecenie student lub umowa B2B, czyli fajnie by było zatrudnić studenta, no bo wiadomo, wtedy mogę tam szkolenie BHP zrobić zdalnie i wiadomo, student tam powiedzmy do 26 roku życia wszystkie pieniądze dostaje na konto, więc płacąc takiemu studentowi powiedzmy za godzinę pracy, no to płacę za godzinę pracy załóżmy 25-27 zł, no to on dostaje te 25 czy 27 od razu na rękę, więc jeśli przepracuje na przykład 200 godzin, no to taki studencik zarobi sobie 5000 zł i tyle stricte tych pieniążków ma. Wiadomo, że jest to też umowa zlecenie, więc można ją szybko rozwiązać, jeśli nie będzie nie będą spełnione oczekiwania lub też temu człowiekowi nie będzie się podobało, więc student lub umowa B2B. Już jedną osobę na taką umowę B2B udało mi się, znaczy może nie pozyskać, ale wydaje mi się, że trafił się fajny człowiek, którego pozdrawiam, który tak naprawdę chce to, można powiedzieć, budować ten serwis i to wszystko wierzy w to, co, <laughs> mam nadzieję, że wierzy w to, co będę tutaj robił i chętnie będę za to, co wykonuję, za to, co robi, będzie mi wystawiał faktury i na tej zasadzie będziemy się rozliczali. Czyli jeśli on poświęci czas i swoją pracę i swoją wiedzę na to, żeby to wszystko rozwinąć, to ja mu z ogromną przyjemnością zapłacę. I teraz tak, praca od 6 do 14 i od 14 do 22. To jest w przypadku dwóch osób, żeby osoba już o 6 rano śledziła to, co się dzieje w internecie do 14 i od 14 do 22, żeby to osoba już kolejna robiła, żebyśmy mieli zakres wszelkich informacji tak naprawdę z 16 godzin, jeśli chodzi o dni powszednie, żeby te wszystkie tematy, żeby to wszystko, co dzieje się w internecie, śledzić i żeby na bieżąco od razu dawać Wam tutaj informacja na ten temat, bo jak powstanie serwis, to ja będę chciał, żeby 100% widzów tego kanału dodało sobie ten serwis do zakładek, bo ten serwis będzie tak zrobiony, że dla każdego będą tam informacje mega przydatne i tak naprawdę już te informacje będą zweryfikowane przeze mnie i wiem, że one będą przydatne, więc każdy będzie chciał sobie tą, będzie potrzeba taka, żeby dodać sobie do zakładek ten portal, ten serwis, bo on, żeby na bieżąco wiedzieć, co się dzieje. I jeśli coś gdzieś się wydarzy w internecie w danej chwili, na przykład wejdzie aktualizacja Allegro, chciałbym na tej zasadzie, żeby to było. Dzisiaj odcinek nagrywam, jest 19:30, załóżmy o 19:00 weszła aktualizacja jakaś na Allegro i my o 19:30 mamy już skróconą tą informację, przeczytany może regulamin, może to wszystko zweryfikowane, no bo to ważny temat. I jak do danej osoby na przykład dotrze to o 20:00, o kurczę, weszła nowa aktualizacja Allegro, ciekawe co tam jest, a w wolnej chwili sobie przeczytam na przykład tą aktualizację. I wtedy sobie pomyśli, aha, może ona już jest tam, w tym serwisie, skrócona dla mnie. I właśnie w ten sposób chciałbym, żeby to działało. Więc jeśli coś się pojawi, od razu człowiek to łapie, tak jakby aktualizację, szybko przeczytuje to, co tam się dzieje, regulamin, odnośniki, co zostanie podniesione, najważniejsze informacje, jakie branże, jakie kategorie, co tam się nowego wydarzy i kiedy, żeby już był skrót tego wszystkiego, żeby już był na serwisie. I tak naprawdę, żeby był ze wszystkich serwisów ten skrót, żeby te informacje od razu tam trafiały do Was. Co Was nie będzie interesowało, nie będziecie czytali, ale musicie wiedzieć, że to tam na tym serwisie będzie. Dobra, czytam dalej. Śledzenie wszystkiego, co dzieje się w sieci dotyczące Allegro, Amazona, Baselinkera, Early, Empika, Shopera, jacyś tam przewoźnicy, awarie, tego typu, wszystko, co nas dotyczy, cały e-commerce, który nas tutaj dotyczy i śledzenie po prostu tego wszystkiego w sieci. Czyli będziemy mieli bazę i na podstawie tej bazy będziemy wszystkie nowości, nowinki, wszystko śledzili, będziemy wszystko subskrybowali, będziemy wszystko sobie jakieś, będziemy się dołączali do jakichś list, żebyśmy maila szybko dostali. O właśnie, streszczenie informacji, przygotowanie artykułu, kolejne zadanie. Śledzenie wszystkiego, co dzieje się w sieci, jeśli chodzi o biznes, grupy, fora i tym podobne. Czyli śledzimy też na przykład Zjednoczeni Sprzedawcy lub inne jakieś tam platformy. Wszystko sobie gdzieś tam śledzimy, żeby być ze wszystkim tak naprawdę na bieżąco, no bo jak coś się wydarzy, czegoś ktoś zakaże, gdzieś coś napisze, od razu my tą informację będziemy przechwytywali i będę chciał Wam przekazać, żebyśmy my byli pierwsi, żeby osoby, które śledzą, osoby, które się angażują, żeby od razu o tym wiedziały. A na pewno powstanie też jakaś pewnie grupa wsparcia może w przyszłości, grupa robocza, która od razu będzie mogła sobie śledzić naszą pracę już na bieżąco, nie? Czyli gdzieś tam będzie jakiś Discord, ktoś będzie chciał wspierać to wszystko, no bo wiadomo, płacicie abonamenty za to, za to, za to, za to, to może zrobimy jakiś abonament za stówkę, żeby tak jakby być już żeby te informacje na przykład już trafiały, no bo wiadomo, one najpierw trafią, załóżmy, nazwijmy to do naszej redakcji, że trafia taka i taka informacja, że to i to się wydarzyło, trzeba przygotować artykuł i w czasie jak my będziemy już przygotowywali ten artykuł, no to już jakieś osoby będą mogły sobie podejrzeć, aha, oni przygotowują ten artykuł, czyli jeszcze, jeszcze szybciej, bo bardzo często jest tak, że ta szybkość pozwoli zarobić, w wielu przypadkach tak jest, że ta szybkość pozwoli zarobić właśnie lepsze pieniążki przed wszystkimi innymi. Tak jest na przykład, powiedzmy, z tymi walutami, powiedzmy, że niektóre informacje, kto pierwszy, ten lepszy, no bo wiadomo, wiadomo o co chodzi. I chciałbym też, żeby te takie sygnały, te takie informacje w biznesie typu handlu, głównie żeby w handlu, żebyśmy zrobili grupę sygnałową handlową, załóżmy, może coś takiego. Wszystko jest rozwojowe, zobaczymy, w którą to stronę pójdzie, no bo wiadomo, że w jakiś sposób musimy też te pieniążki zarabiać i pozyskiwać, żebyśmy mogli to wszystko rozwijać. Dzisiaj będzie 2 pracowników, a może za rok będzie 4 pracowników, albo już będzie 6, bo będziemy mieli tyle po prostu roboty, że pójdziemy w tą stronę i że to wszystko będzie się napędzało, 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 a może za 3 lata będziemy konkurowali z Baselinkerem, co pewnie się nie wydarzy, no bo wiadomo, że za Baselinkerem stoją miliardy, miliony, miliardy pieniążków, ale no, wydaje mi się, że sporo rzeczy będziemy mogli zrobić i będę budował społeczność, która będzie gdzieś tam rosła w jakąś siłę i która będzie... No, dobra, to już nieważne, bo się już rozmarzyłem. O tak, dużo przed nami, dużo na głowie i zobaczymy. Ale plany mam bardzo mocne i jeszcze jak przeznaczę do tego dużo godzin mojej pracy, to na pewno to wszystko wypali. Nie ma po prostu innej możliwości, żeby nie wypaliło. O tak, musi to wypalić, koniec, kropka. Przygotowanie odpowiedzi na pytania ludzi. Jeśli mamy odpowiedź, to przekierowanie do nas. O właśnie. Dużo młodych osób trafia do internetu, szukają odpowiedzi, jaką firmę założyć, jaki ryczałt, jak sprzedawać, jak handlować, jak się rozliczać, jaka kasa fiskalna, to, to, to. Ja będę się starał te wszystkie odpowiedzi przygotowywać i ludzie, którzy będą zatrudnieni, od razu temu człowiekowi napiszą prywatną wiadomość. Siema, słuchaj, tam jest taki gość, on przygotował odpowiedź na Twoje pytanie, to on tak naprawdę, że tak powiem, nic nie wie, ale wie, jak skontaktować się, załóżmy, ze specjalistą, czyli z jakimś tam adwokatem, czy z prawnikiem i ten prawnik jest w stanie coś przygotować i on po prostu nagrał na ten temat filmik, że ten prawnik to przygotował i to jest porządna, konkretna wiedza. I ten chłop trafia do naszej społeczności, my już go mamy. Mamy już młodego przedsiębiorcę, który dostał spadek, załóżmy, 500 000 po babci i żeby wycisnąć z jego jak najwięcej, ale żeby on Żeby on nie był po prostu wrzucony na rynek, wiecie, taki dziki człowiek, który te pół miliona zaraz straci, jak przyjdzie do nas, to straci troszeczkę mniej, nie? W naszej społeczności. W sensie, wiecie, żeby go pokierować, żeby on z tych pieniędzy zrobił z pół miliona, żeby zrobił pół miliona, żeby zrobił 5 milionów i wtedy my tam, wiadomo, troszkę od niego tych pieniążków w jakiś sposób postaramy się wyciągnąć. Czy zaproponujemy mu księgowość, czy zaproponujemy mu może jakiś kursik, ale wszystko ma być na tej zasadzie, że koniec końców ma zarobić. Cały czas będę cytował teraz ten komentarz, który jakiś czas temu otrzymałem, że jestem na tej zasadzie o tej owcy. Muszę sobie to zapisać i na pewno na mojej stronie internetowej ten komentarz będzie gdzieś będzie zapisany, widoczny dla wszystkich przez cały czas, że się po prostu tym będę kierował, bo to było piękne. Bo dosłownie wydaje mi się, że jak ktoś nie wie o tej owcy, no to pewnie się dowie niebawem, bo będzie na stronie na bank. Przygotowanie, mamy przekierowanie do nas, o właśnie, przygotowanie wpisów na Facebook, Twitter, a teraz na X stronę, przygotowanie treści do odcinków, czyli osoba będzie musiała to wszystko przygotowywać, takie treści, żebym ja najlepiej, nie wiem, pojawi się jakaś nowa aktualizacja, żeby już miał przygotowany wpisik jakiś na Twittera. Siema, pojawiła się nowa aktualizacja, ta i ta i ta branża dostanie po dupie, więcej na stronie naszej, pyk, pyk, pyk. I ja już Twitterka sobie wrzucam i z ludźmi tam gadam, dyskutuję, jak mam chwilę, a już od razu ludzie, którzy będą śledzili na Twitterze, będą mogli tam wskoczyć i na naszą stronę, no i doczytać sobie, nie? Śledzenie trendów, moderowanie wpisów na grupie. O, właśnie, grupa. To będzie też, myślę sobie, kolejny odcinek, bo mam grupę sprzedażową na Facebooku, 6000 osób i tą grupę przeznaczę na nasz kanał, czyli będziecie mogli dawać tam swoje oferty. Ja jeszcze tam troszeczkę sprzątam, bo grupa jest tak jakby nieaktywna, ale jak tam posprzątam, no to osoby, które korzystają z Facebooka, będą mogły tam jakieś swoje rzeczy sprzedawać, czy swoje rzeczy dodawać. I o tej grupie będę pewnie też na odcinku mówił, no bo każdy będzie mógł coś tam wrzucić, a ja będę mógł to przekazać dalej, żeby to się wszystko niosło, nie? Załóżmy, ktoś produkuje folię stretch, będzie mógł się tam ogłosić i będziemy też, ta grupa będzie powiedzmy do tego, żeby te osoby w jakiś sposób mogły wypłynąć, zarobić coś tam takiego, nie? Korespondowanie ze specjalistami, na przykład księgowość, BDO, prawnik, urząd skarbowy, ZUS i tym podobne. Czyli jak mamy jakąś sprawę, która nagle weszła, na przykład rozliczenie się z Czechami, no bo bardzo jest dużo pytań na ten temat, jaki bank wybrać, jak to rozliczyć, jak to zaksięgować, jakiś VAT 22%, jakiś VAT, jakieś zwolnienie z podatku, cuda i wianki, no to my od razu będziemy mieli pieniążki na koncie, wydajemy, nie wiem, 2000 zł na, załóżmy, doradcę podatkowego. Panie doradco podatkowy, proszę nam to wszystko, wszystko, wszystko przygotować Tak, jak to być powinno. No i osoby wtedy wspierające, powiedzmy, które będą na tym kanale w jakiś sposób wspierały pieniążkami, bo pewnie na bank będzie taka możliwość, od razu dostaną tą informację od ręki, a osoby, które będą aktualnie zainteresowane, na przykład, żeby to nabyć, czyli sprzedawać na Czechach, po jakiejś tam kwocie 100 zł czy 200 zł, żeby jakiś ułamek odzyskać i żeby powiedzmy zarobić na kolejne projekty, będą mogły sobie kupić jakiś tam kursik, który ja przygotuję, który nagram i który przygotuje ten specjalista za 2000 zł, żeby mógł sobie spokojnie sprzedawać na Czechy i niczym się nie martwić. I tam będzie od razu jaki bank wybrać, na jaki najlepszy. Może do banku się wtedy też na przykład odezwiemy. Słuchaj, panie banku, ja bym miał dla pana 100 klientów, czy jest mi pan w stanie zapłacić za 50 zł za klienta? Jeżeli ktoś na przykład sobie założy dodatkowo konto, no to kursik może będzie tańszy i będziemy w ten sposób sobie to wszystko hulali wokół tego całego tutaj biznesu. No bo wiadomo, czasami do prawnika trzeba będzie napisać, dlatego będę na pewno te osoby też poszukiwał. Jakiegoś doradcę, jakiegoś specjalistę od BDO, jakiegoś prawnika, jakiegoś... O właśnie, może też od razu tutaj nabąknę już, jeżeli ktoś to ogląda, będę potrzebował jakiegoś specjalistę od spółek z ograniczoną odpowiedzialnością. Czyli jeśli ktoś może handluje spółkami, może zna się na spółkach, może wie, jak te wszystkie rzeczy w sądzie pisać, te pisma, jak to składać, jak to... Może jest jakiś specjalista od spółek, albo możecie kogoś polecić, no bo bardzo dużo widzów też pyta, jak założyłeś spółkę, jak to zrobiłeś, jak tamto w temacie. A ja tak dokładnie też nie wiem, no bo specjalistą w temacie nie jestem, więc chciałbym temu specjaliście zapłacić za to, żeby może poprowadził moich widzów, którzy potrzebują, bo ja też mam jedną spółkę i w sumie mam drugą spółkę i w sumie teraz na koniec roku będę zakładał trzecią spółkę i fajnie byłoby, żeby jakaś osoba, która to wszystko odgarnia od A do Z, się tym tak naprawdę zajęła, bo jak on się zajmie moimi spółkami dobrze, no to będę mógł polecić Wam i to będzie osoba zaufana, którymi powiedzmy ja będę pośrednikiem, tak? Czyli jeśli ta osoba dopiero Wy wpłacacie pieniądze mi, załóżmy, czyli gość od spółek chce za spółkę, załóżmy, nie wiem, 5000 złotych. No i to strach kupić spółkę za 5000 złotych, bo nie wiadomo, co to ta spółka, nie? No to ja sprzedam tą spółkę jako pośrednik, zamrożę powiedzmy pieniądze na miesiąc, jak będzie wszystko w porządku, załóżmy, no to zapłacę temu, co tą spółkę sprzedał, a Wy jako widzowie kupicie tą spółkę i będziecie wiedzieli, że jest wszystko w porządku, bo będę trzymał zamrożone pieniądze na przykład, no coś takiego jak robi Alibaba, nie? Że zanim trafi pieniądze do Chińczyka, i oczywiście będę musiał też to prawnie w jakiś sposób rozwiązać, ale no na przyszłość może to być coś fajnego, bo wydaje mi się, że po tych 4 latach wzbudzam jakieś tam zaufanie, nikogo nigdy na 10 zł nie oszukałem, więc wydaje mi się, że to też byłoby coś ciekawego, takie pośredniczenie za jakąś tam małą prowizję właśnie w takim handlu, bo to nigdy nie wiadomo, nie? Kto tam po drugiej stronie siedzi.
za wichłacz albo nie wichłacz, albo siedzi zupełnie uczciwa osoba, która ma zajebisty towar i nie może go sprzedać, bo nikt mu nie ufa, albo siedzi jakiś wichłacz i wszystko wyłapiemy, nie? I wszystko będziemy w stanie w jakiś sposób zweryfikować, w razie czego powstanie też może jakieś subkonto ubezpieczeniowe, na przykład coś takiego, żeby takie transakcje w jakiś sposób ubezpieczać, że w razie jak się coś posypie, w razie jak się coś schrzani, no to będziemy mogli ratować sytuację. Zobaczymy. Analiza zagadnień podrzuconych. O właśnie, jeśli ja będę miał jakiś temat, gdzieś od kogoś czegoś dowiem, jakiś komentarz przeczytam, ja podrzucam ten temat. Słuchajcie, jest temat taki i taki, musimy go szybko przeanalizować. No i osoby, które wtedy pracują, porzucają powiedzmy swoje rzeczy bieżące i zajmują się tym tematem, żeby jak największą analizę przeprowadzić. Więc właśnie, tworzenie bazy danych, zaplecza, jeśli chodzi o biznes, czyli gdzieś tam tworzenie tej bazy danych, spisywanie wszystkich kanałów na YouTubie na przykład, spisywanie wszystkich grup sprzedażowych, jakieś tam śledzenie stron internetowych, różnych kanałów związanych z biznesem, żeby wszystko śledzić. Śledzenie branży YouTube, Instagram, X itp., jeśli chodzi o biznes. Ponieważ wiecie co, jest bardzo dużo osób sprzedaje kursy. Bardzo, bardzo, bardzo dużo osób sprzedaje kursy i ja wiem po feedbacku, po informacji od Was, że te kursy to są na przykład badziewne kursy i dzięki tym kursom na przykład nie da się zarobić, ale ja wiem na przykład, że byłbym w stanie za pomocą ludzi zbudować lepszy kurs, na którym na przykład można by zarobić, albo no nie wiem, jakby Wam to opisać, na przykład dropshipping. O, kurs dotyczący dropshippingu. W kursie dotyczącym dropshippingu płacicie powiedzmy 500 zł albo nawet 39 zł, to jest nieważne. Płacicie za ten kurs i macie tam spis hurtowni, że możecie się pod te hurtownie podpiąć i sobie sprzedawać. Macie 5000 hurtowni, to jest wszystko aktualizowane, to jest cud, miód i orzeszek, ale tak naprawdę na tym, żeby zarobić, no to naprawdę trzeba stanąć na głowie. A wydaje mi się, że jak ja bym zrobił kurs, no to bym zrobił, żebym nie podawał żadnej hurtowni, tylko podałbym taki kurs, jak rzeczywiście na dropshippingu zarobić, jak zarejestrować sobie firmę, jak prowadzić sprzedaż nierejestrowaną, jak to zrobić porządnie. No i wtedy osoby, które szukają rzeczywiście takiej wiedzy, które chciałyby sprzedawać w dropshippingu, chciałyby zapoznać się z tą całą firmą, to znaczy z działaniem firmy, no to kupią kurs ode mnie. No bo ja to zrobię, wydaje mi się, że jestem w stanie zrobić to lepiej. A dlaczego jestem w stanie zrobić to lepiej? No bo ja korzystam z tej wiedzy na przykład w kilku przypadkach i wydaje mi się, że ten przypadek można na przykład zastosować na 1000 innych przypadków i na tym zarobić. No i to też spowoduje coś takiego pięknego, że Wszystkie osoby zainteresowane biznesem, tak zwani laicy, będą mogli sobie zacząć budować biznes na przykład dzięki mnie. Czyli wejdą tutaj na kanał i zaczną sobie budować biznes, zaczną się tutaj interesować tematem, co zrobić, żeby nie stracić, jakich rzeczy unikać, jakich błędów. Jeśli te osoby nowe wejdą i kupią jakieś kursiki, no to zyskają na tym te osoby, które nawet mają obrotu 10, 20, 30 milionów złotych, nie? I te osoby, które mają 10, 20, 30 milionów złotych przychodu, może kupią jakiś kursik, który im się w jakiś sposób przyda, no i ja będę mógł wspierać te osoby, które gdzieś tam wchodzą dopiero na rynek. Wiecie, będę mógł im pomagać, w jakiś sposób to wszystko rozwijać, żeby to się wszystko kręciło wokół pieniędzy, żeby na tym wszystkim zarabiać, ale koniec końców, żeby edukować, żeby zarabiać te pieniądze, ale żeby te osoby wszystkie inne też zarabiały, ale tak rzeczywiście, żeby zarabiały, żeby to było w taki sposób, jak to jest przez ostatnie 4 lata, że ja za swoją wiedzę praktycznie nic nie chciałem, to, co przekazywałem, też nic z tego nie chciałem i za dużo z tego wszystkiego nie mam, co pokazywałem Wam wielokrotnie, a wiem, że zbudowałem ogromne, już ogromne naprawdę firmy, znaczy nie, może nie zbudowałem, tylko zainspirowałem, że gdybym to wszystko sobie spisał z maili, to jestem w stanie zrobić listę 100 firm, które powstały dzięki mojemu kanałowi. Znaczy dzięki, że ja te osoby zainspirowałem, że one poznały, że one się odważyły, że one założyły firmę, a zarejestrowało się na przykład do Infaktu osób 5. No a wiem, że 100 osób otworzyło firmę i 100 osób wisi mi 5 złotych, więc <laughs> wisicie mi chociaż tego kciuka do góry, ale no wydaje mi się, że to jest coś naprawdę fajnego i wydaje mi się, że te 100 osób mógłbym spisać do tabeli, ale wydaje mi się, że tych osób anonimowych jest dużo, dużo, dużo więcej i wydaje mi się, że kiedyś moglibyśmy nawet robić jakieś naprawdę fajne, fajne rzeczy wokół tego kanału i dlatego chcę to po prostu pociągnąć dalej. O tak. To tyle na dzisiaj. A właśnie, wróćmy, a nie, jeszcze nie tyle, no bo musimy tutaj jeszcze się wypowiedzieć na temat tej, jak składać CV. No CV, wolałbym, żebyście nie składali CV, tylko żebyście mi napisali maila w tytule przede wszystkim, że może w tytule, że nie wiem, napiszcie mi maila po prostu. Dlaczego mielibyście być to wy? Dlaczego chcielibyście? Dlaczego, czy od razu będę wiedział wtedy, czy jesteście w stanie to ogarnąć, że śledzicie może jakieś trendy. Po prostu napiszcie mi maila, dlaczego akurat miałbym się zawiesić wasze oko na Was. Przeczytam maile wszystkie i wybiorę te osoby, które gdzieś tam najbardziej mnie zainteresowały tą właśnie wiadomością i do tych osób będę się starał odezwać. Znaczy będę się starał, na pewno się odezwę, i potem poinformuję może w kanale, że po prostu już te dwie osoby wybrałem i będę rozpoczynał z nimi współpracę, a zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Także poproszę maila, wszystkoobiznesie@gmail.com i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy ktoś z kanału się zgłosi, no bo stwierdziłem, że osoby, widzowie kanału mają pierwszeństwo, a dopiero ewentualnie potem będę szukał gdzieś tam na jakichś może OLX-ach czy innych portalach jakichś innych osób. Także do dzieła.